Witam wszystkich moich subskrybentów, gości i w ogóle. Jest to ostatni film pożegnalny, można powiedzieć, kanału Red Garage Historie Motocyklowe, ponieważ motocykl został sprzedany, a w tym sezonie nie planuję zakupu następnego. Także definitywnie historia Rometa K125 FI została zakończona. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za komentowanie, pozytywne i mniej pozytywne historie i słowem pożegnania życzę udanych wakacji wszystkim. Na razie filmów nie będzie, ponieważ mówię, tak jak powiedziałem, motocykl został sprzedany i jeździ gdzieś sobie pod Białymstokiem Krzysiu jakiś nim. Także trzymajcie się, niech Wam maszyny Wasze służą długo i szczęśliwie. Powodzenia życzę.